Każda z tych form jest dobrą formą do tego, żeby realizować zadania publiczne. Zarówno fundacja, jak i stowarzyszenie są to organizacje pozarządowe w rozumieniu ustawy o działalności pożytku publicznego i o wolontariacie. I w każdej z tych form można realizować różne zadania publiczne, które organizacje na co dzień wykonują. Nie ma tutaj żadnych przeszkód, nie ma żadnych różnic w dostępie do pozyskiwania środków finansowych, w dostępie do realizowania takich czy innych zadań, o których mówi ustawa. Różnica może polegać na tym, kto może założyć fundację, kto może założyć stowarzyszenie. Żeby założyć fundację, nie potrzebujemy wielkiej ilości osób. Wystarczy, że będzie to fundator, który powierzy komuś, członkom zarządu, wykonywanie celów statutowych. Natomiast, żeby założyć stowarzyszenie, potrzebne jest już co najmniej 15 osób, które będą chciały zaangażować się w taką bieżącą pracę stowarzyszenia, a spośród tych 15 osób przynajmniej kilka będzie chciało aktywnie działać i realizować cele statutowe stowarzyszenia. Tak więc, powtarzając taką maksymę, która często pojawia się w środowisku organizacji pozarządowych, jeżeli masz pieniądze, załóż fundację, jeżeli masz przyjaciół, załóż stowarzyszenie. Oczywiście jest to duże uproszczenie opisu tych form prawnych i możliwości działania, natomiast tak ogólnie możemy powiedzieć, że i fundacja, i stowarzyszenie to są obie te formy są bardzo dobre do tego, żeby realizować cele statutowe.